Jak widać za moimi plecami, Sławosz Uznański-Wiśniewski w tej chwili podpisuje rozmaite gadżety, które przynieśli tutaj jego fani, jego miłośnicy. To chociażby astropierogi, ale też rozmaite fotografie, obrazki. Mnóstwo ludzi czekało tutaj od dłuższego czasu, od kilku godzin, żeby zobaczyć Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego po powrocie do Polski. On sam mówił o tym, jak niezwykłym doświadczeniem było, no właśnie, doświadczenie mikrograwitacji i to, że tak naprawdę po powrocie na Ziemi zdarzyło mu się na przykład obudzić, odepchnąć ręką od ściany po to, żeby przesunąć się, prawda, dostać się do drzwi, ale na Ziemi to tak nie działa, to tak działa wyłącznie w kosmosie. Sławosz Uznański niedługo spotka się z premierem Donaldem Tuskiem, no a później oczywiście powrót do kolonii na dodatkowe badania, na dodatkowe doświadczenia, a następnie wizyta w Stanach Zjednoczonych.